Hej, witam wszystkich z powrotem, wracamy do Call of Duty Black Ops. Kampania, znów fabułę, tak, znów fabułę, nie pamiętam, gdzie skończyłam. O!
Patching into the security camera feeds. Unmarked choppers.
Ja to chyba nagrałam już.
Menendez's PMCs. Mercenaries. There's dozens of them. Wait, there. Right there. You see that? That's him. That's him.
A nie mogę przewinąć, próbowałam.
Damn it, I lost the feed. DeFalco's jamming the signals. Oh, he's rigged the ship. We move now. Cut him off at the atrium.
Jest odpowiednio głośno? Nie wiem, bo mam słuchawki dość cicho. Chyba. Ociupinkę podgłośniłam mikrofon. Mam nadzieję, że to coś da, że to nie będzie problemu. Ale co tu mamy? Minuta 11, 12. Aha, dobra. A, dobra, już wiem, gdzie jestem.
We're U.S. Navy SEALs.
Już pamiętam.
Listen, you need to open the armory, get your guys armed and ready to fight.
Daj mi się ruszyć, muszę iść tam. No właśnie, otwórz szybko.
Hey, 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 look at me. Focus. All right?
Wiem oczywiście, co się dzieje, tylko do momentu, aż wejdziemy do interakcji z tamtym, tym do interakcji.
Security armor.
DeFalco detonated a fucking bomb outside the nightclub. He's got the girl.
Patches in the security cameras for this deck.
Dlaczego nazywam się sekcja? Tak, pamiętam to. No. Tutaj możemy sobie coś wziąć. Ale ja mam karabin, który chcę. Więc lecimy.
There!
Złaź z drogi.
He's in the mall. Let's go!
To był nasz? Nie wiem.
They really want this Karma chick bad.
Aha, przeciwnicy są zaznaczeni na czerwono, bo żem coś...
Freeze! DeFalco's blowing the ship!
Is that son of a bitch still on board?
W poprzednim odcinku, żem coś
I'm not sure. I can't see. We can't let that DeFalco bastard escape.
naklikała. Narobiła w tych rzeczach do interakcji. Bum. Ała. Tam na dole jest. Okej, lecimy. W ogóle nie mogę się doczekać, aż będę grać w zombie, ponieważ tylko po to przechodzę kampanię, żeby móc sobie grać w zombie, żeby wiedzieć, o co chodzi w kampanii. Znaczy w zombie. Co prawda do grania w zombie to mi nie jest jakoś specjalnie do szczęścia potrzebne. Giń. Nie, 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 nie.
Push through before DeFalco escapes.
Okej. Trzy naboje, chyba trzech padło. A nie, tylko jeden. Gdzie muszę iść? Muszę iść gdzieś tam. Spierdalaj mi z drogi. Ujej. A, ja tu miałam mało amunicji, dlatego zmieniłam na pistolet. Lecimy dalej. U, jak fajnie.
I have him. Exiting the mall.
Giń.
This bastard's really starting to piss me off.
Farid, you have to jam DeFalco's detonator!
No.
I'm working on it.
Mam go osłaniać, czy co? Mam mu pomóc? A nie, on pracuje nad tym. <gasps> Tam jest snajper. Już go nie ma.
Get it open!
No. To znaczy ja napierdalam w F, tak, żeby było. A tam mi się przed chwilą coś zepsuło. I... Tam jest interakcja! Tam jest interakcja! Ja chcę interakcję! Fajnie, że nosisz ze sobą takie gówno.
Farid, can you hack an ASD unit at remote station 55?
Station 55. 55, got it. Set parameters.
Zajebiście.
ID monitor and protect.
Jak jest stay behind the pillars? Niszczyć!
Colossus' defenses are now armed to respond to a terrorist attack. Automated security will target armed personnel as hostile.
No.
That includes the enemy?
Any armed personnel.
At least it's not all bad news.
Aha, ja mam Semtex. <gasps> Zastrzeliłam cywila, ale ze mnie debil. Jestem złym człowiekiem. No cóż, mówi się trudno.
At least it's not all bad news.
Mogę tam wejść? Nie, bo tam jest śliska podłoga. <laughs> Nie wolno mi tam wejść, bo jest tam śliska podłoga. A, tu jest ten nasz, okej. A ci wszyscy tutaj nie żyją, to spoko. Au, au, au. Dlaczego we mnie strzelasz, ty chuju?
Keep moving, section.
To ty tak we mnie strzelasz? Aha, to jest nasz.
It's the cell phone.
Block the signal.
Okay, working on it. We're losing ground.
Okej, lecę tam.
We gotta move.
Tędy nie przejdę, zahakuję. Był przeciwnik. Bomba. Kurde, wiedziałam, że przybiegnięcie obok niego to będzie zły pomysł.
Briggs ain't gonna be happy if DeFalco gets Chloe off this ship.
Przydałoby mi się... O, pamiętam, jak brat tutaj był. Przydałaby mi się skrzynka z amunicją. DeFalco. Mam go zastrzelić? A jest tam na górze. Zjeżdżać mi stąd, ludzie. Jesteście niepotrzebni. Nie, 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 nie. Czy gra mi w ogóle pozwala na dogonienie go? Nie jestem pewna.
You guys need to pick up the pace. He's nearly at the evac deck. DeFalco's gone to a lot of trouble to get this woman. He will not hesitate to send Colossus to the bottom of the ocean just to cover his tracks.
Mało amunicji, tak? Przełączymy się na pistolet. Już jesteśmy dość niedaleko. Myślę, że to nie będzie jakiś specjalny problem. No właśnie, no właśnie, jestem go w stanie dogonić. No, gra mi na to nie pozwala.
We need to get back to the Obama. Find out why the girl's so important to Menendez.
Miał bazę, którą nazwali Obama. Spoko. Niby 2022 bodajże? A w tym czasie już Obama nie będzie, bo Obama ma już w tym momencie swoją drugą kadencję. A w Ameryce są chyba tylko dwie kadencje, o ile dobrze wiem. Cierp ze mną. Woods. O, gramy Woodsem. Dobra. Wybierz amunicję. Aha, wolę karabiny szturmowe zdecydowanie bardzo. Z tego, co tu widzę, fal. Tak, to będzie fal i... Nie wiem, co wzięłam wstecz. Co tu jest? Aha, na jakimś statku jesteśmy, tak? Dobra. Tak jak na statku jesteśmy, to wezmę coś takiego. Dodatki. Powiększony magazynek, granatnik, tłumik. Jego się chyba nie da Aha, jeszcze mi odbiera. I to w sumie sobie wyłączę. Albo nie wiem, bo to jest całkiem przydatne. I to wszystko. Broń dodatkowa. W sumie może być. Powiększony granatnik i to. Nie tutaj, tylko tutaj. Szybki magazynek. Nie chcę szybkiego karabinka, chcę powiększony magazynek.
Granaty. Tutaj Semtex. Na pewno Semtex ma być. Nie chcę zwykłego granatu, który się odbija. Chociaż w sumie... A pobawię się z tym zwykłym granatem. One się odbijają i... Granat ogłuszający, granat błyskowy. Wolę błyskowy. I tutaj... O Jezu. Wspinacz. Poruszasz się szybciej podczas pokonywania przeszkód. Spoko. Wstecz. Wstecz. I możemy zaczynać misję. Schwytaj Manuela Noriegę. Okej. Coś mówiłam.
Commander Mason was fine.
Mam dwa karabiny, jestem z tego bardzo szczęśliwa.
I got you, kid. You're okay.
Well, it took you so long. Started thinking you weren't gonna make it.
What the fuck was I doing there? The dead don't suffer. That's why you and I are still here. You suffered with me.
Got a plan for you, kid. He's been working it for 30 years, and he is counting on you coming after him.
Wait a minute. Frank, do you have intel?
Remember that pendant? Disappeared. Why do you think just sprouted legs and walked away? This guy, he knows every angle, every move you're gonna make. He's gonna take out 20 or 30 million people. As if that's gonna bring her back. It's about his sister.
They killed my father. To get to you.
There's a clean shot with that guy.
Hey! What the fuck happened in Panama?
I was pretty sure we got him in Nicaragua. About a year later, he shows up in Panama with that piece of shit Noriega. That's the last straw for the CIA. The orders come down from George H.W. for a snatch and grab. So your dad and I, we go in. What a shit show.
Gramy znowu Woodsem. Spoko. Ja się mam poruszać.
Mason.
Woods. Good to see you, Frank.
You too, Alex.
<laughs> Podejdź od tyłu, jest wkurwiona. Okej. Nie mogę skakać, za chujnie.
Come on, Frank.
Przecież jestem za tobą zaraz, kur...
Hey, guys.
Hey, McKnight. Got the stuff?
Yeah, grab the sports bag in the shed.
Wife doesn't seem too happy. You didn't tell her about the invasion, did you?
No. Seems like I'm the only one who didn't. She heard it from Jacob's wife, and Steve's, and Bill's. Can you imagine how that made me look?
Why the fuck aren't we killing this guy? Huh? With all this shit he pulled in Nicaragua?
Yeah, well, higher ups are sick of his scheming, but they want him alive.
This shit don't sound right.
Okay. Manuel Noriega, hereforth known as Objective False Prophet. It's a standard grab and smear operation. Destroy his public reputation and minimize the chance of any uprisings in his name. The invasion will draw attention away as we go in with Navy SEALs.
Well, then we're all set.
Yep. Come on, I'll walk you guys out.
Thanks for the beer, McKnight.
Szybko wypił to piwo. Chociaż się nie dziwię, tam w Ameryce to mają słabe piwa ponoć.
I took the liberty of looking over some of your old case files. All that shit with the numbers. You really get brainwashed by the Soviets?
And they gave it their best shot.
Apúrate, mano. ¡Regresa América! Damn it!
Just kids, McKnight. They ain't worth it.
Yeah, I guess you're right. Welcome to Panama, guys.
Yeah.
The mission was good. Planning good. The only piece that didn't fit was Hudson and the comlink running the show. Just felt off, even on the way in. Like, I felt it. You know, it's gnawing at me. I just didn't look at it.
Huh? Mason, the bombing's begun ahead of schedule. Something you want to tell us?
10 seconds out.
Hudson, do you copy? There's no response. Continue as planned.
5 seconds. Go, go!
Fajnie ich wyrzuciło.
McKnight, it's Mason. We're in.
SEAL teams will secure the airfield and BDF Central HQ to prevent False Prophet's escape. I'll provide overwatch from Building 12 off the battle map.
Okej, teraz jest w chuj głośno.
Didn't Hudson nix that plan?
If he did, he didn't tell me. Good luck, Mason.
Okej.
McKnight out.
Take him, Woods.
Flare!
Zdążę ją wystrzelić.
You know what they say? You're gonna fuck up, get it out of the way early!
Dlaczego ja mam taki celownik? Ja tego celownika nie chciałam. Ja chciałam inny celownik. Ty chuju! Ja tu pewnie zginę. Mój brat tu zginął. Czy ja mam w dłoni fala? Prawdopodobnie tak. Fal jest fajny, bo jest potężny. Oj, kurwa. Ło w chuj! Dobra, uciekłam przed granatem. To jest jakiś jakiś postęp w tym moim graniu jest. W ogóle nie używam noża. W żadnej grze tego typu w ogóle nigdy nie używam noża. Idziemy tam, tak? Dobra, no to lecimy. Jest 16 minuta.
Mason, it's McKnight. I'm in position on Building 10. We have PDF units posted all over the airfield. Golf is walking into a trap. I've tried to warn him, but comms are bugging out.
We're on our way. Mason out.
What about False Prophet?
Waiting Hudson's go. CIA's watching his every move. Don't think he's going very far.
Co to jest? Gaz musztardowy? Wabik.
We need the high ground. Golf team, this is Mason, ready to assist. Request ceasefire as we clear the rooftop. Damn, still problems with comms. Incoming! Left side!
I got you covered.
Come on, Woods, we go anyway.
Focus on supporting the SEALs.
Okej.
Golf team, this is Mason in the blind. Rooftop is clear. Check your fire. We are entering through the skylight.
A mam iść za nim. Dobra, niech będzie, pójdę za nim. Spoko!
PDF, right below us.
To jest naprawdę potężna broń. Lubię broń, która jest potężna. Mam wejść w interakcję. Fajne są te, tak wsadzi, kliknie 3 razy i już, koniec. Kamizelka kuloodporna? Ciężka kamizelka... O, fajnie.
Jedziemy tędy? Dobra. Znaczy tam mi niby pisze podążaj za nim, ale jakoś on się tak zbiera. Au, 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 au. Mason, może byś kurwa coś zrobił, a nie biegniesz po tych schodach jak jakaś pizda, no. Zostawił mnie skurwysyn, no. Kurwa, no. A wściekłam się po prostu teraz, no. O! Przynajmniej mam ochronną tą. Chroni przed obrażeniami od wybuchów, ale już... Za chamstwo. Co się zmaterializował? Tutaj przecież go kurwa szukałam. Ja pierdolę! Spokojnie. To tylko gra. Nie ma się co denerwować, ale mnie to chłystło wkurwia. Lecę, kurde. Zadzieram kiece i lecę. No mówiłam, że on magicznie ze skrzyni wychodzi. Na chuja przeładowuję tak co 10 sekund, naprawdę nie wiem.
Noriega's plane is fucking ready to go!
What? Hit him with an RPG! Watch that truck!
Gdzie jest RPG? Gdzie jest RPG?
Woods, get on it!
Gdzie jest RPG?
Damn it! Multiple enemies! Ground level!
RPG, second floor!
Mason, it's Hudson.
Where the hell have you been? Hudson? Hudson? Hudson?
We have confirmation on location of False Prophet. Adelina Hotel, room 225, move to secure. Hudson out.
Ja pierdolę, nawet jednego facet nie jest w stanie załatwić sam. A, już rozwalili. Myślałam, że to ja mam rozwalić, ale dobra.
I have visual. Multiple targets outside the hotel. Leave them to me.
Wypierdalaj, już nie żyją. Okej, sobie kucnę. Już.
Nie chce mi się czekać, aż on się tym zajmie.
25's upstairs, second deck, east side.
<gasps> Mogę... O, nie mogę, kurwa! Chciałam przypłynąć. Ta gra zabiera całą przyjemność. Chodź tu szybciej. Gdzie ty jesteś?
On me.
Ziomuś. Gdzie tu kurwa jesteś?
Ready, Woods?
No. Tak.
Let's do it.
No okej.
Secure him.
Give me a reason to blow your head off. Come on.
Hey, what are you doing?
Sealing your reputation.
This is not a deal. Call your boss.
Put your ass in the chair.
No, ciekawe.
Hudson, it's Mason.
O co tu chodzi?
Go ahead, Mason.
False Prophet secure, moving to extract.
No, negative. Stand by for new tasking. Objective False Prophet has intel on a priority Nexus target. Escort him as PC to alternate location for prisoner exchange. More to follow.
Precious cargo, my ass.
Nexus target? Who's more important than this asshole?
Yeah, I don't like it either, but let's just get this done. We're burning too much time.
He even has people in the CIA. Fucking Kravchenko. Remember what he said in Afghanistan?
There's something else going on here, Woods.
The mission snatch and grab.
To się robi coraz ciekawsze.
Fucking Hudson gets on the radio. Says that Noriega is not the mission. It's a handoff. It's a prisoner swap. And right fucking then I should have known. Right then and there. I should have known right then and there. Like, what the fuck is wrong with me? What the fuck? Just take it easy, man. Just take it easy.
Się trochę wściekł.
Hudson. I should have smoked him in Nam.
No, to nie wygląda za ciekawie. Okej.
The bastards don't treat civvies any better than in Nicaragua.
They're amped out of their minds on drugs.
Take them down. I'll keep the garbage in check.
Come on, you sick fucking bastards!
Muérete, Yankee!
Okej, załatwiliśmy gości.
Get out of here! Go back to your home! Stay inside!
Mason, do you still have the precious cargo?
Affirmative.
Proceed to the army checkpoint beyond the slums. You'll be directed to the Nexus prisoner exchange site.
The slums are a war
Korupcjon.
zone. I must be allowed to protect myself, eh? Give me a weapon.
Give him what he wants, Mason. That's an order. Hudson out.
Skurwysyn! Mogę do niego strzelić? <laughs> Znaczy, pewnie mogę go zastrzelić, ale...
What are you doing?
You asked for a weapon. You didn't say anything about ammo. Better for all of us that no one recognizes you. Now, move! Woods, take point. I'll keep Noriega in check.
Dobra, ale w tym miejscu podziękuję wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie!